Cześć, siemanko, witajcie z tej strony oczywiście Ollikowski, a to kolejny odcinek ze Farminga na moim kanale. W dzisiejszym odcinku odcinek z Sandomierskiego Rolnika, najprawdopodobniej ostatni z tej serii. Na wstępie oczywiście zachęcam do zostawienia subika na moim kanale, łapki w górę oraz na dołączenie na Discorda dla widzów, link macie w opisie. A dzisiaj, jak mówiłem, już ostatni odcinek z tej serii. Chyba że coś się odmieni i może jeszcze jakiś kiedyś powstanie. A więc co, na tą chwilę będziemy kończyć tą serię, ponieważ ona nie generuje wyświetleń. Jeśli chodzi o trzy ostatnie odcinki, no to w granicach 40-50 wyświetleń, więc no według mnie no to jest mało i dlatego też trzeba zakończyć i też nie ma przyjemności z grania na tej serii. A więc co, dzisiaj sobie ogarnąłem wszystko, posprzedawałem i tak dalej, podsumowałem wyświetlenia i tak dalej, wszystko, więc dzisiaj sobie na ten temat pogadamy. Wow, 108 tysięcy, powiem wam, że zarobiliśmy. Najpierw powiem, co będziemy robić. Dzisiaj polecimy sobie ze sprzedażą z świnek oraz polecimy z gnojowicą. I więc co, zapraszam do oglądania. A teraz lecimy sobie na gospodarstwo odstawić przyczepy i lecimy ze świniami. A więc tak, pewnie zapytacie, skąd mamy aż tyle pieniążków na naszym koncie, ponieważ już wam mówię. Sprzedaliśmy pszenicę po takiej cenie, sprzedaliśmy jęczmień po takiej cenie, sprzedaliśmy owies po takiej <laughs> cenie i sprzedaliśmy rzepak, znaczy słonecznik również po takiej bardzo fajnej cenie i teraz sprzedaliśmy soję oraz również kukurydzę sprzedaliśmy za 1500. Więc powiem wam, że nie pytajcie, dlaczego czas nie leci do przodu, ponieważ lecimy sobie teraz, ponieważ kosiłem i cena była bardzo fajna, zatrzymałem sobie czas i stwierdziłem, że bo przypadkiem przyspieszyłem, a nie chciałem, żeby cena mi, zapotrzebowanie jak i ceny na inne zboża mi poszły w dół. Dlatego więc co, przedstawiam może statystyki, jakie się udało zgromadzić na tym kanale z tej serii oczywiście. A więc co, jeśli chodzi o odcinki, ilość odcinków, które nagrałem, no to jest 52 odcinki, znaczy 51, ale ten jest 52, więc powiem wam, że trochę tych odcinków nagrałem, więc no dosyć sporo razy 15 minut średnio, więc no to wychodzi dosyć ładna ilość godzin. Więc co, jeśli chodzi o ilość przegranych godzin na tym save'ie, no to jest około 86 godzin, więc powiem wam, że bardzo według mnie no to jest sporo, tym bardziej, że ja grałem jeszcze przed serią tutaj na tej mapce, więc no troszkę się zeszło.
A więc co, odczepimy sobie tutaj przyczepki, podjedziemy sobie od razu pod beczkowóz, który pożyczyłem od sąsiada, od kolegi takiego, znaczy no sąsiada w sumie to nie, bo dalszy taki kolega, więc pożyczyłem sobie właśnie to taki beczkowóz. Mam nadzieję, że New Holland sobie da radę, nie będzie takich jaj jak z sandomierskim rolnikiem, że John Deere nie dał radę. Nie dawał, no dawał radę, tylko że słabo radę z oczywiście rozrzutnikiem obornika. A więc co, sprzedajemy nasze świnie, ładujemy je do pełna, czyli 9 sztuk. Potwierdź i są tutaj czarne? Są. Jeśli chodzi o dalsze statystyki, to tak. Ilość wyświetleń zgromadzonych przez tą serię na moim kanale to jest 4900 wyświetleń około. Więc powiem wam, że no szału nie robi. Więc w sumie no głównie średnie wyświetlenie na odcinek, nie licząc, były takie dwa odcinki potężne, że jeden około 1000 wyświetleń. Sorry, że tak jeżdżę po czyimś polu. Zawrócimy sobie, polecimy tędy, przez moje pole. Jeden odcinek około 1000 wyświetleń, drugi około 300 albo 400 wyświetleń, więc powiem, że no szału nie było, co nie? Najpopularniejsze odcinki z tej serii oczywiście. Ale średnio, bynajmniej jak wrzucałem odcinki, no to około 60 wyświetleń, 40, 60, 70 wyświetleń. No zdarzało się tam parę ponad stówkę, ale no to nie było szans, żeby ta seria rozwijała mój kanał. I dlatego też stwierdziłem, że ją kończymy, chyba że coś się odmieni i coś się stanie. Już wam pokażę, ile jeszcze zarobiliśmy, nie tylko z tych, ile zarobiliśmy ze zbóż. Zaraz wam pokażę. Więc co, tak myślę, że do 10 minut zrobimy sobie ze dwa kursy z tymi świnkami naszymi i resztę sobie, nie wiem, raczej nie <laughs> będę już nic grał na tym save'ie poza odcinkami, chyba że mi się coś odmieni i zagram, ale wątpię. Może jakby nie będę miał czasu. Dobra, tu są nasze pod 1000, je sprzedajemy, więc będziemy mieć 9000. Jeśli chodzi o ilość lajków zgromadzonych pod tymi odcinkami, no to jest około 640 lajków, więc no też jakoś dużo nie robi, więc no same odcinki z Joker Farma chyba mają około 5000, około 3000 wyświetleń, a tam jest chyba 6 odcinków, więc albo 5, więc więcej niż 2000, no bo jeden odcinek ma prawie 1000, więc a średnio licząc to jest około 300 Nie no, 3 odcinki po 500, no to jest 1500 plus 1000, 2,5 tysiąca. No około 5000 mają odcinki z Joker Farma, 6 odcinków, więc no to już jest bardziej opłacalne. I wolę ten czas właśnie poświęcić na takie odcinki właśnie serii Joker Farm, które no nie ukrywam, czasu zabierają, żeby je zrobić. Więc co? Jeśli chodzi o ilość komentarzy, no to jest właśnie 325 komentarzy pod serią Sandomierski Rolnik. Więc no też jakoś dużo nie jest, więc cóż, to wiadomo, pierwsza seria, która jest u mnie na kanale, więc, znaczy pierwsza, druga seria, która była u mnie na kanale i pierwsza, która jest najdłuższą serią na moim kanale, no bo jednak na razie no to jest numer 1 pod względem <laughs> długości trwania tej serii. Oj, przyczepę pożyczyłem i już puknąłem ją. Ale no cóż, więc cóż mam poradzić? Dobra, przyniesiemy sobie tutaj tak, o, na szybko. Więc no cóż, seria się, no pomysł był dobry, fajnie mi się na początku grało, ale później już, gdy te wyświetlenia nie, znaczy inne serie może tak, inne serie w porównaniu do tej z wyświetleniami szły do przodu, ale już później ta seria niestety, ale nie szła do przodu, więc stwierdziłem, że i też przyjemności nie ma z grania, więc stwierdziłem, że lecimy sobie z zakończeniem tej serii. No akurat na zakończenie serii się trafiło tak, że przygotowałem się konkretnie, pograłem, no już wam mówię ile, 2,5, 3 godziny prawie. Z 2,5 godziny pograłem, ogarnąłem, skosiłem wszystkie pola, ogarniałem, posprzedawałem zboża, więc ogarnąłem save kompletnie do nagrywek, gdy mi maksymalnie schodziło z półtorej godziny. Znaczy nie, no półtorej godziny to nie. No schodziło trochę, nie ma co. Ale no dzisiaj się porządnie przygotowałem, więc taki jeden odcinek około 20 minut fajnie by było, żeby był taki ostatni odcinek z tej serii. Chyba że będzie wcześniej światłowód, no to może jakieś streamki jeszcze przed farmingiem 20, chyba że już nie, wtedy, chyba że jeszcze nie będzie światłowodu, to wtedy nie będziemy już streamować, tylko będziemy czekać na nowego farminga. Albo będzie nowa seria zamiast tego sandomierskiego rolnika. Myślałem nad no, serią z Dąbrówki, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. A więc co, wracamy sobie na gospodarstwo i lecimy sobie z wywożeniem gnojowicy. Walniemy sobie jeszcze tam jednego screenshocika na miniaturkę, więc zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. A więc co? Jeśli chodzi o tą serię, tak jak mówiłem, koniec. Więc co? Nie wiem, co mam powiedzieć tak naprawdę, więc jeśli chodzi o ogarnięcie, a właśnie, pokażemy zaraz wam, pokażę wam, ile zarobiłem z naszych zbóż, bo miałem pokazać, a zapomniałem, więc za chwilę to pokażę, tylko no dojedziemy na gospodarstwo.
I tam wam pokażę, już odstawię przyczepę, cofniemy sobie i będziemy tankować. I ja sobie tutaj podjadę i zrobimy screenshotcika, znaczy screenshotcika już jest zrobiony, tylko że walniemy sobie, zatankujemy beczkę. Screenshotcika w sumie może też. Tutaj New Hollanda chyba nie było pod nim. Jeśli chodzi o maszyny, no maszyny trochę się pozmieniały. To doszło sporo nowych maszyn. Doszło i trochę pola, bo no myślałem, że trochę jednak dłużej pogram na tej serii. Przyniesie, załadujemy sobie świnie jeszcze, niech sobie poczekają tutaj na mnie. Zgasimy New Hollanda. No John Deere jest od początku serii, ma 26 motogodzin prawie, więc to jest bardzo dużo. Więc co, pokażę wam, ile zarobiliśmy właśnie ze zboża. Przychód 540 tysięcy. Właśnie przychód ze zbiorów 532 tysiące i teraz były dwa transporty. Jak mówiłem wcześniej, po prostu ze świniami. Ładujemy naszą gnojowicę. Pierwotnie miało być oczywiście rozrzucanie obornika, ale stwierdziłem, że gdy rozrzucaliśmy obornik na serii Dziki Rolnik, to nowym nabytkiem zresztą, to tutaj nie chciałem po prostu robić już obornika, tylko zrobiłem gnojowicę. Więc tak oto tak wyszło. Nie wiem, co jest nie tak, ale dzisiaj jakoś strasznie duże maszyny mi się wszystkie wydają, które podczepię do New Hollanda. Bo pierwotnie miała być inna przyczepa do transportu zwierząt, ale się nie udało z nią, bo ona jest za duża. I niestety, ale się nie zmieściła tam do tej obory. I teraz podpiąłem tę taką dużą, znaczy dużą, to jest jedna z mniejszych tych beczkowozów. Chyba to jest drugi beczkowóz, który jest w farmingu do rozlewania gnojowicy i on jest gigantyczny wręcz bym powiedział. Więc do tego New Hollanda, <laughs> więc zobaczymy, jak New Holland da radę sobie z tym. Tutaj właśnie rozlewamy gnojowicę po kukurydzy i będzie elegancko. No 270 koni kontra taka joskinka, tak, joskinka, joskinka. I będzie sprawdzian dla New Hollanda pod koniec, zostanie w palnik. Dobra, jakoś, aha, dobra, tak to się robiło. Ja tym sprzętem nigdy nie pracowałem. Nie no, New Holland daje radę sobie wyśmienicie. Więc zobaczymy, jak to będzie z tą serią. Fajnie by było, więc zapraszam jutro na odcinek Joker Farma. Napiszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. Jeszcze dzisiaj to, nie no, dzisiaj raczej już nie przeczytam, bo to będzie w niedzielę, a ja w niedzielę nagrywam Joker Farma zawsze i montuję cały dzień i jakby to jestem odcięty od internetu cały dzień. Nie to, że odcięty typowo, tylko że zajęty po prostu i dlatego jakby co. Bo jednak no, żeby nagrać taki odcineczek, no to naprawdę trzeba sporo czasu. I też, żeby go zmontować, też trzeba troszkę czasu. A więc co, zapraszam na Joker Farma.
Zobaczymy, może będzie, może nie. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle z tym multiplayerem, czy ktoś będzie chętny po prostu, żeby to nagrać z chłopaków. Więc zobaczymy, jak to wszystko pójdzie, bo dosyć taki nietypowa akcja fajnie by była do zrobienia. Więc co, zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Aha, tu się wyłącza, dobra. Tak, jak się podnosi, to się wyłącza, dobra, okej, bo w Farmingu 17 to chyba, z tego co wiem, to się podnosiło i ono się samo wyłączało tak naprawdę, więc zobaczymy, jak to teraz będzie szło. No myślę, że sobie to pole na spokojnie powinniśmy machnąć dzisiaj. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie, bo no dosyć szeroka ta maszyna jest. I zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Pieniążko, jak widzicie, mamy 725 tysięcy prawie, więc na koniec, na ostatni odcinek tyle pieniążków się udało zgromadzić, ale do tego jeszcze mamy rzepak do sprzedania. 45, tylko 25 tysięcy litrów rzepaku mamy do sprzedania, więc powiem wam, że to już też jest gigantyczna suma. Więc no grubo, co nie? Około, no jakbym sprzedał świnie, no około może 850 tysięcy byłoby. Tak obstawiam, no bo rzepak jakby po 2300 był, no to 75 tysięcy myślę, że byłoby, nie no, 70 tysięcy, jakoś tak, może 68. Świnie też by było trochę, bo chciałem do 20 zostawić, a było ogólnie 90 parę świń, jakby ktoś pytał, 92 sztuki były, jakby ktoś był ciekawy, więc zobaczymy, jak to wszystko idzie. Dosyć mało tej gnojowicy idzie, więc bardzo fajnie, rozlejemy tej gnojowicy sporo. Na to pole bynajmniej, na to pole chyba na jednym beczkowozie zrobimy, zobaczymy, jak to wszystko pójdzie, mam nadzieję, że to się nagrywa, oczywiście, że tak. Więc cóż, walniemy sobie tu poprzeczniak później i nowy robić tutaj teraz i będzie elegancko. Może akurat by się udało serię na multiku ogarnąć z kimś ze znajomych moich. No fajnie by było, co nie? Pierwsza seria na multiplayer byłaby taka poważniejsza, bo były dwa albo trzy odcinki na multiplayer, nie licząc oczywiście dwóch odcinków Joker Farma. No co w sumie można i liczyć, bo to było dwa odcinki z Joker Farma plus jeden, dwa z Thunderem, plus jeden z Wiktorem, no to 5 odcinków było, więc na multiku jak grałem, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie, czy <laughs> internet będzie wyrabiał, żeby stawiać serwer i nagrywać o takich godzinach. Przeważnie nagrywam koło 18, więc koło 18, 19, 20, wtedy mam najwięcej czasu, więc no braknie akurat na poprzeczniak i na jeden przejazd, no to nic. Zakończymy sobie odcinek już w sumie tutaj teraz.
Oczywiście mam nadzieję, że się spodobało. No bo takie odcinki nie są u mnie zbyt często, że kończymy serię. No jak na razie były takie dwa odcinki, więc cóż mam pora powiedzieć. A więc co, widzimy się w następnych odcinkach na moim kanale. Pożegnajmy tą serię razem. Save'a oczywiście nie usuwam, być może jeszcze wrócimy, tak samo jak save'a nie usunąłem z typowej polskiej wsi, tak samo i nie usunę z tej serii, ponieważ to jest sentyment, ponieważ zaczynałem na tej serii, zaczynałem na tym wszystkim, więc zobaczymy, jak to pójdzie w dalszej przyszłości, więc cóż, zachęcam do komentowania, subskrybowania, lajkowania i wiecie co, kurde, nie mogę się wysłowić, więc co, do następnych odcinków, trzymajcie się, cześć!